Jazda po pustyni w Nevadzie. Na lewo nic nie ma, na prawo nic nie ma. A tak wygląda pustynia w Kalifornii. Zupełnie inaczej, chociaż też jest pusto i na lewo, i na prawo, ale inna roślinność. Troszeczkę inaczej wygląda niż w Nevadzie. W Nevadzie jest taka bardziej a, pustynna, piaszczysta, czy tam jakaś, nie ma tak dużo krzaków i takie roślinności jak w Kalifornii. Także widać różnicę, jak się wjeżdża, przekracza linię stanową. Też pustynia kalifornijska. Góry się pokazują elegancko, puściutko. I jesteśmy samiutcy w górach, żywej duszy, oprócz nas. I tak się podróżuje poprzez Kalifornię, na bocznych dróżkach, poprzez pustynię. Jedziemy do El Centro w Kalifornii. Tam jest bardzo dużo trzęsień ziemi jest w tych okolicach. Niezbyt silne, ale są. No, jesteśmy już w Kalifornii, ładujemy się w nocy. Pojedziemy może godzinkę, dwie, zatrzymamy się na noc, a później prościutko już do Chicago. A tu w Kalifornii widzimy nowy rodzaj pustyni, tak zwane imperialne piaski. Ciągną się od Sonory w Meksyku na czterdzieści mil na północ do Kalifornii i blisko Yumy. Wiele filmów tutaj było nakręcanych, między innymi Lawrence from Arabia i szósty epizod War Star Wars Return of the Jedi. No i piękne widoki jak z samolotu. Co może być piękniejszego niż takie widoki?
A tutaj mamy słynne kaktusy blisko Phoenix. Witam z Teksasu. Jedziemy na północ. Powolutku robi się zimno. Dzisiaj nie włączałem silnika, żeby odpocząć w spokoju. No ale jest minus dwa stopnie, także musiałem się ciepło ubrać, żeby się schować pod kołderką. No i czym bardziej na północ, tym bardziej będę musiał się cieplej ubierać. Także nie marnujemy czasu, póki ładna pogoda dzisiaj. Jesteśmy blisko Oklahomy. Podjedziemy do Oklahomy, zatankuję się, wezmę prysznic i w drogę do Chicago. A teraz najważniejsze, czy mi trak zapali, jak siedział wyłączony przez całą noc. No, próba generalna. No, zapalił, czyli możemy jechać. <laughs> Dobry traczek. Żeby nie być gołosłownym, to proszę, wszystko zamarzło w nocy. Są słupki lodu, sople, a tutaj jeszcze woda leci, bo tam się roztapia lód, który jest na szpinaku, który wiozę z Kalifornii. No, dojechaliśmy do Oklahoma City. Czas rozpocząć tankowanie. Miejmy nadzieję, że na tym jednym dojedziemy do Chicago. A jeżeli będzie nie tak zimno po drodze, to jeszcze może się raz zatrzymamy gdzieś, żeby dołożyć trochę więcej diesla. No, szybciutko się napełnia. Już ponad pięćset dolarów. Proszę bardzo. Czekamy, kiedy się zatrzyma. No, wzięliśmy sto pięćdziesiąt sześć galonów za pięćset sześćdziesiąt dwa dolary. Nieźle. Nową warstwę ubrań, żeby się przygotować na wyprawę na północ. No teraz trafik jest w Oklahoma City. Też zajmie nam długi czas, zanim dojedziemy do autostrady płatnej, tak zwanego tollwayu. Zaraz się jedziemy też minut. O, to zablokowana. O, ktoś poleciał na, wjechał na barierkę.
O, trochę się przejaśniło teraz. Jesteśmy na autostradzie. Teraz ściągniemy sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Mówię, dojedziemy szybko do Chicago. Dokładnie teraz mamy taką samą sytuację w Tulsie. Znowu construction i construction. Także jedziemy jak żółw. Wszędzie construction. I tak się jeździ autostradą, a później się wpada w budownictwo drogowe i wszystko, co za się zaoszczędziło czasu na autostradzie, przepada. Ale co tam, najważniejsze, że jest amerykańska flaga. No, nawet można jeździć w patriotycznym nastroju. Zatrzymaliśmy się w noc na noc w, w Joplin, Missouri. Pójdę teraz do shopu, bo tam ładny jest sklep. To będę mógł wam pokazać jakieś ciekawe rzeczy. No jak będzie jeszcze otwarty fryzjer, to może też skorzystam. Także chodźcie ze mną. Jest tutaj duży sklep z częściami samochodowymi do ciężarówek. Nawet same ciężarówki są w środku. Samochodziki dla dzieci. Tu macie Ferrari, a tutaj Mercedes. Tutaj natomiast wielki Kenworth. No i pełno części do samochodów. Olbrzymi sklep. Coś dla wielbicieli motocykli. Fryzjer otwarty, to chyba skorzystam zaraz. Tutaj mamy eleganckie buty. Proszę bardzo, i kapelusze. No, trzeba poprzymierzać teraz, jak głowa ogolona. Może taki będzie dobry, tylko że ma pełno kapeluszy w domu, to raczej nie ma co kupować. Charakter. I oczywiście wszystko jest nadzorowane przez Johna Wayne. O, może na tylko dinozaura. Mamy restaurację i sklepik z rzeczami potrzebnymi na co dzień. Jest pełno zabawek dla chłopców. Różne modele kierownic, jakie kto lubi. I mnóstwo lampek najróżniejszych. W różnych kolorach, czerwone, pomarańczowe, żółte, białe, jakie tylko ktoś chce. Oglądać filmy lub pograć na gitarze też można. Książki, autobuki, filmy, telewizja, wszystko to, co chce. I do kampera albo do traka, jak ktoś lubi podróżować. A także lodóweczka tylko za siedemset dziewięćdziesiąt pięć dolarów.
Okulary słoneczne. Zimno zrobiło, noc. Ogromny truck stop. Z tysiąc trucków tu stoi. Cały czas. Tutaj z przodu, jeszcze tam dalej pokażę, gdzie ja stoję. Teraz, bo później za godzinę, za dwie nie będzie już w ogóle miejsca wolnego, żeby zaparkować gdziekolwiek. W Missouri. Wszędzie są trucki. Ten truck stop Petro jest największy w Joplin, a jeszcze są dwa mniejsze. I wszystko jest pełne. Za dwie, trzy godziny już nie będzie miejsca, żeby tutaj cokolwiek znaleźć. Jesteśmy szczęśliwie do Chicago. Jesteśmy rozładowani. Teraz idziemy na, na zakupy do polskiego sklepu. To pokażę wam, co tam jest. To chodźcie ze mną. Widzicie, wielki sklep. Mamy serki góralskie. Chcecie zobaczyć cenę? A trzydzieści dolarów to taki ser. Także inflacja idzie szybciutko w górę. Jak ktoś lubi na słodko. Całe piwko i pączki. Mięsko. Proszę bardzo. Żeberka wołowe dwadzieścia osiem dwadzieścia dwa. dwadzieścia osiem dolarów za żeberka teraz. I masełko. Brałem kefirek polski, świeży. Zobaczymy, jeszcze go nie używałem poprzednio. Śledziki i kapustka. Proszę bardzo. Pizza, pizza, pizza. A tutaj, żeby humorek dopisywał. Ciężka artyleria. Zobaczcie, taki wielki Chopin. Wow. No i koniaczki. Wszystko. Było wesoło, to nawet mariachi są. Tutaj na sprzedaż, proszę bardzo. Wypijacie mariachi i muzyka gra. Jak za mało, to Sobieski przyspieszy z pomocą. A tutaj mamy czekoladowe smakołyki. Dla tych, co lubią czekolady, krówki i inne cukiereczki. Wszystko się tutaj znajduje. Oczywiście nie mogę zapomnieć o figach dla moich małpek. Niespodzianka dla, niespodzianka dla mnie. Kimchi koreańskie. No, bardzo dobre. Bardzo lubię. Kupiłem w Wiki figi, to ona mi znalazła kimchi. Mamy prasę polską.
Po zakupach powiem tak. Strach przychodzi do sklepu już. Taka inflacja i trzeba się przyzwyczaić na odchudzanie. Jedyna rzecz, która nam pozostaje. <laughs> No to jest coś okropnego, co się dzieje w sklepach. I już jesteśmy blisko domu. Jeszcze dwie mile i już jesteśmy. Nawet tak zdziwiony jestem dzisiaj, bo nie ma ruchu wcale. A już jest która tutaj godzina w tym Chicago? No druga dochodzi. No, bardzo pusto jest na tę godzinę.